Ktoś mi zadał pytanie, czy są dni, że nie chcę być wdzięczna. Ja powiem tak, są dni, że ja nie jestem wdzięczna, że jestem oburzona, że jestem zła, że jest we mnie jakaś taka rana, jakiś taki buntownik i wojownik budzi się we mnie, kiedy myślę sobie, że nie chcę tak żyć, że nie chcę być w określony sposób traktowana, że chcę żyć inaczej. I jestem wdzięczna, wiecie za co? Że umiem to nazwać, przyznać się do tego, że nie pretenduję do bycia idealną i dającą zawsze radę, że mam na imię Ewa i jestem właśnie taka, że jestem ciągle w procesie uczenia się, dorastania, dojrzewania, że lubię to, że się mogę uczyć i że pewne rzeczy mogą się zmieniać. I lubię swoją mapę życia i te wszystkie trasy, które przeszłam z błędami i z sukcesami, lubię. I jestem wdzięczna, ale nie zawsze jestem wdzięczna. To nie jest jakaś poza z mojej strony. To jest prawda po prostu, że czasami ja potrzebuję, by inni mnie podnieśli ku wdzięczności, by pokazali mi jakieś pozytywy, albo najzwyczajniej w świecie mnie znieśli. Wytrzymali ze mną. Wiedzieli, że mi przejdzie. Jestem wdzięczna za to, że są wokół mnie ludzie, którzy mnie znają, że dają mi taki czas. Jestem wdzięczna za to, jaka jestem i za to, że czasami nie chcę być wdzięczna, a chcę poutyskiwać i poużalać się nad sobą. I chcę zbuntować się przeciwko wdzięczności. Za to też jestem wdzięczna. Prawda. To kocham w moim życiu. Ale bardzo chcę być zawsze wdzięczna i będę się tego uczyć.